Cześć! Dziś opowiem Ci o kolejnym grzejniku konwektorowym, tym razem od firmy Dimplex. Mowa tutaj o modelu R C E. Zapraszam. Otwierając pudełko, oprócz samego grzejnika znajduje się w nim stelaż do montażu ściennego. Nie mamy tutaj ani dodatkowych nóżek, ani kółek do montażu. Brakuje też samej wtyczki do gniazdka. Standardowo znajdziemy też instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną. Co do gwarancji jest więcej niż standardowe dwadzieścia cztery miesiące, bo dostajemy ich aż trzydzieści sześć. Grzejnik R C E jest grzejnikiem ściennym. Jak już wspominałem, brak w nim akcesoriów, które zamieniają grzejnik w wersję mobilną. Grzejnik też nie posiada wtyczki. Według tego, co podaje producent, powinien być podłączony bezpośrednio do instalacji, jednak podłączenie grzejnika za pomocą wtyczki nie wpłynie negatywnie na jego pracę. Warto pamiętać, aby wtyczka była dobrej jakości i miała odpowiednie parametry. Co do wykonania, grzejnik stoi na wysokim poziomie. Mamy do czynienia z grzejnikiem premium wśród grzejników konwektorowych. Zbudowany jest z grubej blachy pomalowanej proszkowo na kolor biały. Nic tutaj też nie trzeszczy ani nie ugina się pod naciskiem ręki. Panel przedni zdobią pionowe żłobienia przypominające klasyczny grzejnik panelowy. Od góry znajdziemy wyloty powietrza, z kolei prawy górny róg zarezerwowany jest dla panelu sterowania. Grzejnik Dimplex R C E pracuje w technologii Dual Element Technology, która łączy tradycyjny grzejnik konwektorowy z promiennikiem ciepła, co oznacza, że posiada grzałkę niskotemperaturową oraz matę grzewczą umieszczoną od środka panelu frontowego. Pozwala to na oddawanie ciepła przez grzejnik w dwóch kierunkach, czyniąc go bardzo wydajnym. Grzejnik R C E to połączenie stylu, elegancji i znakomitego wykonania. W połączeniu z zastosowaniem grzałki niskotemperaturowej i obudowy zbudowanej z grubej blachy jest idealnym wyborem do pomieszczeń w domu, gdzie oprócz wyglądu liczy się wydajność, a także cisza. Wykonanie grzejnika eliminuje przypadłość tańszych grzejników konwektorowych, które czasami potrafią delikatnie strzelać podczas nagrzewania się lub stygnięcia. Dlatego jeśli cenisz sobie wszystkie te cechy i wiesz, że grzejnik w Twoim pomieszczeniu nie będzie pełnił funkcji grzejnika mobilnego, jest to idealny wybór dla Ciebie. Dodatkowo grzejnik posiada stopień ochrony I P dwadzieścia cztery, dzięki czemu możesz zamontować go w miejscach o podwyższonej wilgotności, na przykład w łazience. Dimplex oferuje nam w tym grzejniku trzy warianty mocy: tysiąc, tysiąc pięćset i dwa tysiące watów. Oprócz tego R C E występuje tylko w kolorze białym. Wybór nie jest zbyt szeroki, jednak z doświadczenia wiem, że są to najczęściej kupowane warianty pod względem i koloru, i samej mocy.
Przejdźmy do panelu sterowania. Jego miejsce jest w prawym górnym rogu grzejnika. Po uruchomieniu przeprowadza nas przez wstępne i podstawowe ustawienia grzejnika, takie jak czas, data oraz jednostka wyświetlanej temperatury. Manewrowanie między ustawieniami grzejnika jest intuicyjne i na pewno sobie z tym poradzisz. Panel jest dotykowy i też dobrze podświetlony. Podświetlenie wyłącza się, jeśli nie używamy panelu. Oczywiście możemy to zmienić, aby wyświetlacz podświetlał się cały czas. Atutem związanym z wyświetlaczem jest to, że podświetla się on na kolory podczas ustawiania temperatury. Kolor niebieski sugeruje nam niskie temperatury, kolor zielony świadczy o temperaturach w trybie eko, a czerwony oznacza, że temperatury są już w przedziale stricte grzewczym. Grzejnik Dimplex R C wyposażony jest w elektroniczny termostat, który pozwala na dokładne ustawienie temperatury w pomieszczeniu. W ustawieniach dostępne są dwa tryby pracy: manualny i tryb programowalny. Manualne ustawienie grzejnika ma trzy możliwości. Możesz od razu przejść do ustawień grzejnika i przypisać mu daną temperaturę lub skorzystać z jednego z dwóch programów. Eco Mode, który automatycznie ustawi temperaturę osiemnastu stopni, albo programu Frost Protect, który jednym kliknięciem uruchomi funkcję antyzamarzaniową i temperaturę siedmiu stopni. Dużo więcej możliwości daje nam tryb programowalny, który również daje nam kilka opcji. Pierwsza z nich to programowanie manualne, gdzie możesz ustawić każdy dzień z osobna i przypisać różną temperaturę w czterech dowolnie ustawionych przedziałach czasowych. Ustawienia między dniami można kopiować, co ułatwia nam bardzo programowanie. Druga opcja programowania daje nam możliwość ustawienia temperatury w godzinach porannych i wieczornych i automatycznie wyłącza grzejnik między tymi godzinami. Natomiast trzecia opcja tworzy jeden stały przedział czasowy z ustawieniem jednej temperatury. Czwartą opcją jest tryb wakacji, który uruchamiany jest na konkretną ilość dni tygodnia, w których chcemy, aby był aktywowany. Następnie wybieramy stałą temperaturę. Przed omówieniem dodatkowych funkcji warto wspomnieć, że większość aktywowania lub dezaktywowania ustawień przeprowadzamy po wejściu w tryb użytkownika. Tam przykładowo możemy podnieść zakres ustawień temperatury grzejnika z domyślnego, który wynosi dwadzieścia sześć stopni, na większy wynoszący trzydzieści dwa stopnie. Tu także włączymy tryb EcoSmart oraz przykładowo uruchomimy funkcję otwartego okna. Grzejnik wyposażony jest również w funkcję EcoStart, często nazywaną też funkcją adaptacyjną, która odpowiedzialna jest za odpowiednio wcześniejsze uruchomienie grzejnika, tak aby o określonej przez nas godzinie zadana temperatura była już osiągnięta. Mamy tutaj również funkcję otwartego okna, która w momencie wykrycia spadku temperatury w pomieszczeniu będzie stopniowo obniżać pracę grzejnika, tak aby zmniejszyć zużycie prądu. Grzejniki konwektorowe to urządzenia, które nie mogą spełniać funkcji suszarek łazienkowych i powinieneś pamiętać, aby nic na nim nie wieszać ani też nie stawiać. Jednak jeśli przez przypadek dojdzie do takiej sytuacji, grzejnik dzięki zabezpieczeniu przed nagłym przegrzaniem po prostu się wyłączy.
Ostatnia funkcja związana z bezpieczeństwem to blokada rodzicielska. Po jej uruchomieniu wszystkie przyciski są zablokowane, dzięki czemu ani my, ani dzieci nie zmienimy przypadkowo ustawień grzejnika. Ode mnie na dziś to już tyle. Pamiętaj, że jeśli chcesz zobaczyć, jak działa grzejnik, możesz przyjść do jednego z naszych salonów sprzedaży. A jeśli masz jakieś pytania, zostaw nam komentarz. Jak zwykle przyszedł czas na życzenie Ci komfortowego dnia. Cześć!